Dzisiaj będzie kilka słów na temat rytuałów. Wasze pytania. I takie pytanie. Czy do rytuału miłosnego muszę mieć fioletową świecę? Tak jak mówiłam we wcześniejszych filmikach, kochani, świece czy inne dodatki są tylko takim atrybutem dodatkowym. Najważniejsza jest intencja, najważniejsza jest intuicja, najważniejsze jest skupienie. Ja często sobie tworzę rytuały ze świecami, takie kolory, jakie czuję. Czasami robię je w sekwencjach na zasadzie takiej, że na przykład jednej świecy potrzebuję do odblokowania, drugiej do wsparcia. Jeżeli klient mnie prosi o rytuał, żebym ułożyła, to raczej układam takie rytuały bardzo proste. Kierujmy się w robieniu rytuałów własną intuicją, własnym takim przeczuciem, własnymi też często kolorami. Najważniejsza właśnie tutaj jest intuicja, jest to, co Wam serce podpowiada. Bądźcie kreatywni. Osoby, które są kreatywne, w życiu wygrywają. Nie trzymajcie się jakichś takich, nie wiem, schematów, twardych formułek. Owszem, one są pomocne, ale życie same pisze scenariusze i życie samo pisze po prostu to, co nam stoi. Intuicja jest bardzo, bardzo ważna. Więc na to pytanie odpowiedziałam. Czy może być inny kolor? To już odpowiedziałam. Tutaj. Jeżeli chodzi o to, to nie świece, to Twoja intencja, to Twoje skupienie, to Twoja praca, to Twoja cierpliwość po prostu. Pierwsze namaszczam, zaraz tutaj, soli nie mam i raczej nie kupię, bo pojęcia nie mam, jak to nawet, i w sumie nie wiem, jak mam ją użyć przy rytuale. Pierwsze namaszczam świecę, a później piszę. Tutaj to jest akurat do pani Agi. <laughs> Pani dostała, proszę słuchać dokładnie filmik, pani Ago. Dostała pani przepis przykładowy. Tak jak pani się z tym czuje, proszę po prostu go zrobić w takim sensie, jeżeli chodzi o to. Świecę zazwyczaj namaszczamy właśnie przed rytuałem. Można ją namaścić.
Ale też możemy przenieść intencję na świecę, trzymając świecę w dłoniach i przekładając intencję na tej zasadzie. Tak jak mówię, ważne jest skupienie, ważna jest intencja. Czasami ktoś nie ma świecy, na przykład, a idzie i robi rytuały i wszystko pracuje, więc ważna jest intencja i skupienie. Rytuały są pomocne, jak najbardziej, działają, ale nie trzymajmy się twardo figurek tutaj, czy regułek różnego rodzaju, bo po prostu to jest takie, to tak jak, to jest takie, powiem, bardzo sztywne, bardzo sztuczne. A życie wymaga kreatywności, życie wymaga myślenia, czucia, a nie trzymania się sztywnych formułek. Ale już patrzmy sobie dalej. Więc już powiedziałam, czy to ma jakieś znaczenie, to już odpowiedziałam. Świeca się wypali pewnie po paru godzinach. No tutaj raczej, jeżeli ja zostawiam świecę, to ja mam specjalne takie, powiem, naczynie do spalania świecy, gdzie ta świeca jest bezpieczna, ale nie radziłabym świecy zostawiać po prostu i sobie gdzieś wychodzić tutaj, bo może Pani spalić dom po prostu, jeżeli chodzi o to. Później zakopuję, ale gdzie? Z daleka od domu, w ogrodzie może być. Czasami nie możemy zakopać świecy, więc po prostu ja, jeżeli nie możemy zakopać świecy, bo na przykład ziemia jest zamrożona, <laughs> to po prostu ją ładnie zawijamy i w momencie, kiedy jest taka możliwość, to ją po prostu zakopujemy. W takim miejscu, żeby nie była po prostu szkodliwa. Ja używam świec z naturalnego wosku pszczelego, więc też tutaj trzeba uważać, żeby po prostu nie zrobić krzywdy przyrodzie, prawda? Bo jeżeli świece sztuczne będziemy zakopywać, to one raczej nie będą taką, powiem, pożywką dla dzieci, dla ziemi. Natomiast jeżeli naturalne świece, tutaj, to już zależy od Pani pomysłowości. No, nie może Pani tak się trzymać schematów, że tutaj tak, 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 bo musi Pani być kreatywna w życiu przede wszystkim. Nie tylko takie klapki na oczy i bo tak jest napisane w formułce. Po prostu, jeżeli chodzi o to.
Jeżeli chodzi o kamień karmelian, czy mogę go sobie zaprogramować jak chcę? Tak, oczywiście. Kamienie możemy programować sobie tak jak chcemy, ale ja też wiele talizmanów programuję dla klientów. Z dzisiejszego poranka prawie gotowe już do wysyłki, nowe talizmany. Czy bransoletkę muszę oczyszczać? Tak. Odsyłam do filmiku o oczyszczaniu w sekcji Aniela Dir, kamienie i talizmany. W momencie, kiedy czujemy, jeżeli nosimy bransoletkę jako talizman i w momencie, kiedy czujemy, że tak jakby nazbierało się tych energii, najbezpieczniejszym sposobem jest po prostu biała szałwia, położenie na parapet w nocy, szczególnie teraz dzisiaj mamy nów księżyca, mamy rytuał też, położenie na parapet na 24 godziny, niech ona sobie po prostu jakby wywietrzeje i potem wkładamy intencję. Często kiedy nosimy na sobie rzeczy, czujemy, że one potrzebują oczyszczenia. Czujemy, że one potrzebują takiego, powiem, jakby wsparcia energetycznego. To się po prostu czuje, więc nie trzymajmy się takich sztywnych formułek, bo jest to bardzo sztuczne i to nie ma, i to po prostu wprowadza większy mętlik, tylko zgodnie z intuicją, zgodnie ze swoim sercem trzeba po prostu tutaj jakby pracować. To, że ktoś będzie klepał formułki, to nie znaczy, że chyba że ktoś lubi, to nie znaczy, że po prostu będzie wszystko tutaj dobrze. Ważne jest skupienie, ważna jest intencja, energia wysłana z serca, połączenie się właśnie ze źródłem, jeżeli chodzi o to i spokój. Spokój i cierpliwość na tej zasadzie, kreatywność. Często, kiedy pojawiają się rytuały, czy wiem, jak to zrobić, to się pojawia to intuicyjnie, tak jakby z głębi naszego serca ta energia po prostu wychodzi. Pozdrawiam.